Po Marszu Niepodległości spotkałem Roberta Bąkiewicza, prezesa Partii Niepodległość. Panie Robercie, jakie refleksje po marszu?
Myślę, że ogromna frekwencja, ogromna frekre-, fe-, frekwencja to znaczy, że ogromna mobilizacja e, elektoratu patriotycznego w Polsce. Że to jest wyraz sprzeciwu wobec rządów bezprawia Donalda, e, Donalda Tuska i, i napawa nas ogromną nadzieją, że, że zwyciężymy, że te najbliższe wybory prezydenckie, które będą się toczyły tak naprawdę o to, czy, czy Polska będzie, czy jej nie będzie, e, jesteśmy w stanie po prostu wygrać. Myślę, że to jest naprawdę dobry taki omen e, na przyszłość.
Jak pan skomentuje to, że było bardzo dużo nowych inicjatyw, takich, które na przykład ja w ogóle nie kojarzyłem? Ehm, czy to znaczy, że czekają nas jakieś niespodzianki na scenie politycznej?
Nie wiem, o czym pan redaktor mówi, ale jeśli chodzi o różne grupy, tak?
Tak, o różne grupy, różne stowarzyszenia, różne organizacje po- polityczne.
Ja myślę, ja patrzyłbym raczej na to, że, że być może tak, ale bardziej, że to była po prostu mobilizacja wielu Polaków, wielu patriotów, którzy do tej pory na, na marsz nie przyjeżdżali i myślę, że to trzeba po prostu pozytywnie na to bardzo, bardzo patrzeć. Myślę, że niektórzy na pewno chcieli ugrać politycznie tutaj ten, ten temat, ale, czyli sam marsz, ale wydaje mi się, że jest naprawdę głównie to Polacy tu przyjechali po to, żeby, żeby pokazać, że jesteśmy za Polską, że, że zwyciężymy, że sprzeciwiamy się rządom bezprawia Tuska.
Eee, nie było na szczęście chyba żadnych prowokacji ze strony służb.
Nie, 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 nie wiem, nie widziałem. Wydaje mi się, że marsz był bardzo spokojny, e, bardzo duża frekwencja. Trudno mi ocenić w tej chwili jaka, ale jak patrzyłem na, na most, jak długo ludzie schodzili, to wydaje mi się, że na pewno kilkaset, e, kilkaset tysięcy.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.